Witajcie moi kochani, tutaj znowu ja, Vanessa, maskotka kanału Kisielek L P S M S P. Dzisiaj jestem bez Magdy. Jest dzisiaj poniedziałek, lany poniedziałek, lecz już jest godzina dziesiąta za pi-, yy, przepraszam, dziewiąta za pięć. Pomyliłam się. Równo, prawie nie no, równo za pięć. Ale dobrze. Jak wiecie, Nici L P S organizowała konkurs etapu zerowego, który już powinien być na moim kanale. Jak każdy zrobił pracę na konkurs, każdy przeszedł do etapu pierwszego, tak samo jak i ja. Przepraszam Cię, Nici L P S, za to jedno nasze nieporozumienie w komentarzu. Bardzo Cię przepraszam. I przed chwilą właśnie, normalnie dosłownie pięć minut temu lub dziesięć, ale raczej pięć, spytałam się mojej mamy, do jakiego L P S-a jestem podobna. Odpowiedziała, że do maskotki mojego kanału, czyli właśnie do Vanessy, do tego spanielka. Stała ona w pierwszym rzędzie, właśnie maskotka kanału, czyli to, i jedna z pierwszych pet shopów. Mama wskazała palec na tego oto spanielka. Obiecuję wam, że nie oszukuję. A czego? Spytałam się jej czego. Oczywiście, że ten spanielek ma taki zatarty nosek do góry jak ja i że ma takie dwa kucyczki, znaczy to są uszka. No ale przyjęłam to, bo to była pierwsza odpowiedź, jak to mówiła Nici L P S. No i w ogóle. No i w ogóle. Y, y, pracę, jak to mówiła Nici L P S na swoim kanale, można oddawać do dwudziestego maja. Y, tak. Pozdrawiam Cię, Nici L P S, i mam nadzieję, że przejdę do etapu drugiego. Bardzo Cię serdecznie pozdrawiam i innych Twoich widzów. Mam nadzieję, że spodobał się Wam ten filmik, który trwa już yy, zaraz trzy minuty. Dziękuję bardzo za oglądanie. Yy, bardzo proszę o suba, lecz dobrze by było, żeby go wziąć, ale jeśli nie podoba się filmiki, nie zachęcam. Proszę o łapkowanie. Yy, więc tak, no to, to chyba już by było na tyle. Do zobaczenia, moi kochani. Pozdrawiam Cię, Nici L P S i innych, kto to ogląda. Do zobaczenia, moi kochani, w innych etapach i w innych filmikach. Do zobaczenia. Pa, całuchy.